Na czym to ja? A. Gex Enter to the Deco? Gecko? Nie wiem, nie mam wstępu, okej? Po prostu może podczas montażu wstawię, wstawię Biblię po japońsku i Mozarta w drugim słuchawce na przyspieszeniu. Ja.
創世記だいさんじゅういっ章。さて、ヤコブはラバンの子らが、ヤコブは我々の父のものをことごとく奪い、
Witam w kolejnym odcinku wakacyjnego przeglądu gier. Jak wiecie, poprzedniego odcinka przeglądamy serię gier Gex. Dzisiejszą grą to Gex Enter the Gecko, czyli ej, mordo, musimy cię zmienić. Gex Enter the Gecko to pierwsza gra trzy D, która mocno inspiruje się Super Mario sześćdziesiąt cztery. Takie, mamy Mario sześćdziesiąt cztery w domu! Matko, jestem człowiekiem, który pragnie tej gry. Zawsze chciałem zagrać w grę, gdzie Mario porusza się w trzech wymiarach. To by spełniło moje marzenie. Nie zostało mi długo do życia, ale błagam, pozwól mi zagrać. Pozwól. Kup grę. No chyba cię pogięło, mamy już grę w domu. Gra wyszła na Windowsa, PlayStation, Nintendo sześćdziesiąt cztery oraz na mój ukochanego Game Boya Color. Oczywiście tego porta nie będę ogrywał, bo to jest to samo, tylko w dwa D i osiem bitów. Pracę nad grą zaczęto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy Crystal Dynamics ogłosiło pracę nad trójwymiarową kontynuacją gry Gex, inspirowaną stylem Mario sześćdziesiąt cztery. Firma chciała zaktualizować postać Gexa, wykorzystując najnowsze technologie. Zamiast zwykłych poligonów, Gex został stworzony z pełnym systemem szkieletowym, z większą ilością kości niż prawdziwy gekon oraz skórą naciągniętą na wierzch, aby wyeliminować zniekształcenia i rozdarcia. To rozwiązanie pozwoliło również na synchronizację ruchu ust z dialogiem postaci. Humor w grze czerpał inspirację z popularnego stylu komediowego serialu The Simpsons. Głównie dlatego, że scenarzystą był Rob Cohen, czyli osoba, która pracowała przy Simpsonach.
On się właśnie przyczynił do napisania scenariusza do Enter the Gecko. Aktor głosowy Gexa, Dana Gould, nagrał ponad siedemset kwestii głosowych dla Gexa, a postać otrzymała różne kostiumy pasujące do nastroju poziomów. Podczas portowania gry na sześćdziesiąt cztery z powodu ograniczeń pojemności kartridży w porównaniu do płyt C D wycięto ponad pięćset kwestii, co daje nam ponad sto próbek głosowych, a reszta to były muzyka, która się pojawiła w formacie MIDI, żeby muzyka nie była kompresowana do Nintendo sześćdziesiąt cztery. Gould wyjaśnił, że naturalne zdolności Gexa doskonale nadawały się do projektowania rozgrywki trzy D. Gould ponownie wcielił się w rolę Gexa w wersji amerykańskiej gry, podczas gdy w brytyjskiej, y, dubbingował Leslie Phillips. Ta, Gex dostał swój brytyjski dubbing. I to brzmiało, jakby dosłownie Brytol opowiadał żarty swojego życia. <laughs> Oh my god, <laughs> oh, but of water, but of water. E, oczywiście prócz tego też Japonia dostała swoje, swojego Gexa, gdzie zmienili mu imię na Rezła, a gra się nazywała TaleSpin, chociaż że pierwsza gra z Gexa już się pojawiła w Japonii. Projektanci skupili się na różnorodności poziomów, aby nadać każdemu światu unikalny charakter i pomóc graczu w orientacji dzięki rozpoznawalnym punktom orientacyjnym. W połowie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Crystal Dynamics podpisało umowę z Midway na wydanie gry na PlayStation i Nintendo sześćdziesiąt cztery. Gex Enter the Gecko to pierwsza trójwymiarowa platformówka w serii Gex. Oferuje trzy opcje sterowania kamerą: automatyczną, półautomatyczną, manualną. Gracz steruje Gexem z głosem Dany Golda w wersji amerykańskiej, Leslie Phillipsem w wersji europejskiej i Mitsuo San-, Sandy w wersji japońskiej, który spędził dużo czasu na oglądaniu telewizji. Jego dialogi nawiązują do popkultury z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Są wymawiane, gdy wchodzi on do poziomu. Atakuje, ginie lub zbiera przedmioty. Wersja na sześćdziesiąt cztery jest oczywiście mocno ograniczona z powodów sprzętowych. Gex posiada zestaw ruchów, w tym atak ogonem, odbicie ogonem i latający kopniak karate, który jest całkiem nowym movementem w, w serii gier. Może się wspinać po ścianach i sufitach, co nawiązuje do zdolności prawdziwego gekona. Ogonem Gex może pokonywać wrogów, rozbijać małe telewizory, które zawierają muchy dodające zdrowie, życie i tymczasowe ruchy lub zaznaczające punkt kontrolny. Na niektórych etapach Gex musi zbierać power-upy, aby przechodzić przez poziomy lub przetrwać, jak w kosmicznych etapach, gdzie musi zbierać tlen do skafandra. Większość wrogów można pokonywać, używając zestawu ruchów Gexa, ale niektórzy wymagają manipulacji obiektami lub maszynami.
Telewizory w świecie centralnym gry służą jako wejścia do różnych poziomów, które nawiązują do popkultury. Looney Tunes na przykład, albo Star Wars. Każdy poziom ma określoną liczbę czerwonych i srebrnych pilotów do zebrania. Czerwone piloty zdobywa się po ukończeniu celu poziomu, a srebrne po zebraniu sto dwadzieścia przedmiotów lub odkrywaniu sekretów. Zbieranie pilotów odblokuje nam obszary w świecie centralnym oraz poziomy bonusowe i bossów, za które nagradzane są złote piloty. Zebranie wszystkich pilotów, trzydzieści dziewięć czerwonych, dwadzieścia osiem srebrnych i dwanaście złotych odblokowuje specjalne zakończenie z koncept artami gry. Gra jest dosłownie Mario sześćdziesiąt cztery, już wam mówiłem to trzynaście razy. I cały Media Dimension czerpie inspirację z Peach Castle. To nie jest tak jak w poprzedniej części, że gracz porusza się po mapie i musi schematycznie tutaj masz wolną wolę. Czy pójdziesz do świata kreskówek, czy horrorowego. Tutaj gra daje nam wolną wolę. Oczywiście bossy w tej grze to Świnia Mutant, Tiki Bracia, Rez, Rezosilia. Streszczę fabułę dość szybko. Po zwycięstwie nad Rezem w Media Dimension, Gex wycofał się z życia publicznego i zaszył się w samotności. I tak samo jak praktycznie w pierwszej części. Dwa lata później jego spokojne życie zostaje zakłócone, gdy pewnego dnia podczas oglądania telewizji ekran nagle gaśnie, a obraz Reza zaczyna migać na ekranie. Pojawiają się także dwaj agenci rządowi, którzy wyjaśniają, że Rez powrócił i potrzebują pomocy Gexa, aby ponownie go pokonać. Gex odmawia, twierdząc, że już raz uratował świat i powinni znaleźć kogoś innego. W odpowiedzi agenci porywają Gexa do swojej siedziby, gdzie jest przesłuchiwany. Po uczciwej negocjacji dotyczącej ogromnej sumy pieniędzy i gadżetów, Gex zgadza się na współpracę. Przemierzając liczne kanały telewizyjne w Media Dimension, Gex w końcu konfrontuje się z Rezem. Walczą, aż Gex rzuca na Reza ogromny telewizor, poważnie go osłabiając. W desperacji Rez mówi Gexowi przez telewizor, że jest jego ojcem, co jest zwykłym nawiązaniem do Star Wars. Gex po prostu wyłącza telewizor, nie wiadomo czy mu wierzy. W ostatniej scenie Gex dzieli pokój hotelowy z Niki z serii Pandemonium, której nie znam i chyba kiedyś ogram. Gex dwa jest praktycznie nieudolną kopią Mario sześćdziesiąt cztery. Dajcie mu wielką wolę, niech wędruje po całym świecie, otwarty świat, zbieranie, łapanie, latanie, cholera wie co. Ehm, ogólnie, szczerze mówiąc, ta gra jest badziewna. Nie jest tak badziewna, że Boże, spalcie ją żywcem, albo coś w tym stylu. Ta gra pokazuje przykład No, niedorównaniu właśnie takim postaciom jak Mario czy Crash Bandicoot. No, o Sonicu nie wspominam, no niestety Sonic to musiał się doczekać swojej gry dopiero na Dreamcastie. Tia. Ogólnie na co bym narzekał? Na kamerę. Kamera jest potworna i nieważne jakbym tą grę przechodził, ta gra nie ma dobrej kamery. Numer dwa. Spadek F P S-ów. Nie wiem, czy to po prostu P S jeden nie wyrabia już psychicznie i ma już dość, ale ta gra nie jest dobra. To, ta gra nie jest dobra w F P S-ach, no po prostu po jakimś czasie powie, well, guess I'll die. I F P S tak spadają. Kolejna rzecz, no dziwne rozmieszczenie poziomu. No niby Gex daje, mówi, ej chłopaki, mamy więcej poziomów, patrzcie na to, patrzcie na nas, patrzcie na nas, patrz na, nie na Nintendo, patrzcie na nas. I to daje nam przykład, ej, nie, nie to, że rozmieścicie ca-, większość takich samych światów w te same miejsca, praktycznie w inne miejsca i powiecie, że my mamy więcej, my mamy więcej misji, to tak nie działa, no. Mario sześćdziesiąt cztery mamy takie poukładanie, że tu mamy e, Bob-omb Battlefield, tu mamy Whomp Fortress, tu mamy e, nie wiem, inny poziom. Jakby gra... Mamy tutaj dwie różne, mamy tutaj dwie różne gry. I jedna osiągnęła sukces, a druga osiągnęła mniejszy sukces. No nie powiem, no Gex dwa jest kultowy, ale szczerze mówiąc nie jest tak dobry jak jedynka. Yy, co bym powiedział o porcie na Game Boya Color? No to jest to samo. To jest to samo, tylko w dwa D. Nie ma nic ciekawego i praktycznie grasz w to samo, tylko na Game Boyu. No i powiem tak. Czy polecam Gexa? No tylko, żeby po prostu kontynuować serię, no. Jaką wersję bym polecał? Chyba na P C jest najlepsza, bo ona nie ma tych spadków F P S-ów. No dobra, no ma tego brytyjskiego, brytyjskiego voice aktora ho ho Wata. Eee, no ale co z tego zrobić, no. Jedną rzecz tracisz, drugą zyskujesz, no. Gexa dam na B. Możliwe, że po Gexie trójce spadnie on na C? Chociaż cholera wie, ograłem dopiero z Gexa trójki jeden poziom i powiem szczerze, że się miło zaskoczyłem. Ja.